Kompleks starożytnych świątyń w Karnaku zachwyca swym ogromem już z daleka, ale dopiero będąc wewnątrz można doświadczyć jego wielkości. Tworzą go pozostałości świątyń boga wojny Montu, boga urodzaju i płodności Amona oraz jego żony Mut. Są tu również mniejsze świątynie i kaplice, ale te trzy najważniejsze tworzą trzon kompleksu zajmującego obszar o powierzchni ponad 400 hektarów. Świątynie do dziś tworzą jeden z największych kompleksów religijnych na świecie. Na przełomie XV wieków starożytni stale powiększali kompleks o kolejne świątynie. Było ich tam ponad 20. Z czasem Karnak podupadł, a teren stał się miejscem dewastacji i źródłem budulca dla lokalnych domostw i kościołów. Europejczycy odkryli Karnak dość późno, bo w XVII wieku, jednak żywe zainteresowanie ruinami ujawniło się dopiero 100 lat później. Fascynacja starożytną cywilizacją okazała się tak wielka, że już w połowie XIX wieku przystąpiono do rewitalizacji kompleksu, jak i masowej grabieży zabytków. W 1875 roku przedstawiono pierwszy historyczny plan kompleksu, uwzględniając etapy jego rozbudowy, a już 30 lat później ukończono restaurację sali hypostylowej. Kompleks świątyni znajduje się prawie 3 km od centrum Luksoru. Do środka wchodzimy przechodząc przez bramę pierwszego pylonu. Niegdyś na wielkim dziedzińcu znajdowały się dwa rzędy wysokich kolumn, ale do dziś przetrwała tylko jedna. Kolejny pylon jest zarazem wejściem do sali hypostylowej zbudowanej w okresie XIX dynastii. Ponad 130 wysokich kolumn podpierało sufit o gigantycznych wymiarach. 100 metrów szerokości na 50 metrów długości.
W Karnaku były piękne kolumny, takie wielkie były.
Sala hypostylowa, która jest ogromna, tam jest ponad 130 kolumn i one są tak wysokie, że po prostu patrzysz i nie widzisz końca. Niesamowite.
12 środkowych kolumn podtrzymywało strop nawy głównej umieszczonej na wysokości 23 metrów.
Sala hypostylowa w Karnaku jest największą i najstarszą tego typu salą na świecie. Świątynie starożytnego Egiptu były budowane według przemyślanego planu stworzenia świata, bowiem miały być odbiciem momentu wyłonienia się kopca stworzenia z pierwotnych wód. Pylony świątyń symbolizowały horyzont, za którym posadzka podnosiła się stopniowo aż do miejsca sanktuarium, tworząc wrażenie wspinania się po zboczu kopca. Sklepienia często ozdabiano gwiazdami lub ptakami, co miało symbolizować niebo. Dekorowane kwiatami lotosu i papirusu wybijające się ku niebu kolumny miały przypominać moment stworzenia świata. Są tu też dwa ocalałe spośród wielu obeliski. Ten o wysokości 30 metrów jest najwyższym w Egipcie. Jego brata bliźniaka wywieziono do Rzymu na polecenie cesarza Konstancjusza II. Naszą uwagę wzbudziła jedna ze świątyń ulokowanych na uboczu kompleksu. Pochodząca z okresu XX dynastii świątynia Chonsu, tebańskiego boga księżyca, który uchodził za syna Amona i Mut, czyli najważniejszych bóstw kompleksu. Niewielki dziedziniec świątyni, otoczony rzędem kolumn, tworzył kameralny klimat miejsca. Świątynia mieściła aż 7 kapliczek poświęconych różnym bóstwom, a także, co dość nietypowe dla egipskich świątyń, schody na górny taras, skąd można było podziwiać panoramę kompleksu. Do dnia dzisiejszego kompleks został zbadany w niewielkim stopniu. Nadal wiele świątyń leży w gruzach lub jest zamknięta dla odwiedzających. Wystarczy jednak poprosić o pomoc pilnujących zabytków Egipcjan, którzy za dodatkową opłatą oprowadzą po tajemnych zakamarkach Karnaku.
Kupiliśmy bilet do wstępu do Karnaku, ale potem się okazało, że z załuku wyskoczyło kilku Egipcjan, którzy nas zabrali w takie miejsca, w które turyści Nie wchodzą.
No i tak poszliśmy z tymi panami strażnikami. Pokazali nam świątynię Chonsu, która była teraz wyłączona ze zwiedzania. I oczywiście oprowadzili nas po całej, po wszystkich kaplicach, mogli pozwolić nam nawet wejść na dach. A potem mówią tak, że o, to secret, secret, nie można mówić, kasa, kasa.
Tak właśnie udało nam się przejść pomiędzy dziewiątym i dziesiątym pylonem oraz zwiedzić świątynię Chonsu wraz ze znajdującymi się tam kaplicami.
No i daliśmy im trochę kasy, nie, żeby się odczepili po prostu i tyle. Wtedy się też skapnęliśmy trochę, że jest tak w Egipcie, że niestety bez łapówki to się niewiele da załatwić.
Pełny cennik wszystkich biletów z podróży po Egipcie zamieściliśmy w oddzielnym podsumowaniu. Link w opisie filmu. Zasubskrybujcie kanał, włączcie dzwonek, aby nie przegapić żadnego nowego filmu. Do zobaczenia.
No, Karnak zrobił na mnie ogromne wrażenie, naprawdę. Ludzie mówili wcześniej, że niektórzy tam wracają po kilka razy i nie wierzyłem, no po co, kupa gruzów, nie?
Ale ta temperatura po prostu za gorąco, jak na czerwiec.
Więcej ciekawych miejsc zobaczycie w filmach serii o Egipcie. Szukajcie ich na naszym kanale.